Siemanko ludziska w nowej serii, ponieważ tamte serie były zamknięte, teraz jest nowa seria Przygody z Minecraft na kreatywie. Na trybie kreatyw, dobrze. Więc tak. E, tu jest stary świat, to go usuniemy, ponieważ jest... I stworz nowy świat. Jest ze mną dzisiaj kolega, też użytkownik.
Siema.
No, jak się nazywasz na użytkowniku, bo nie pamiętam. Happy As pierwsza, a po...
Yy, nie, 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 nie. Mam nazwę ten. Jak to się nazywa?
He... Mis...
Hem mister Koksu na YouTube.
Robi zarąbiste remiksy muzyk, trochę krótkie, no ale nie całe, ale Makarena, Makarena jest fajna. No i co robimy? Może w następnym y, odcinku będzie taka muzyczka. Co my? Na dole, e, ty, y, na kreatywnie, na super płaskim, nie?
Hmm, to daj skała mieczy na poziomie.
Dostosuj.
Ustaw wersję, no.
E, damy jeszcze jednego dirta, szablonu, a dobra.
Klasykę. I gotowe.
Może jeszcze do Cobblestone'a.
Tutaj.
O, tak.
I gotowe.
Gotowe. Ten pasek się nie bije, będzie. E, kody włączone, stwórz nowy świat. Jedziemy. No i... He, he, he.
H, o, o, początki od dużej. My od dużej ry.
Dobra, dobra.
Dobra. mister T Koksu.
Będę do ciebie mówił, e, mister Koksu. Dobra? mister Koksu, masz Skype'a? Nie masz.
Nie mam, bo mam nowy... E! Zaczyszczony komputer.
To załatw sobie Skype'a i będziesz na, ze mną na Skype'ie na odcinku. Niekiedy, a tak dzisiaj jest u mnie. No i co, spoko. Nie będziemy do siebie mówili imieniami. No i co teraz robimy? Myślę, że jakąś małą kopułę. No, zapomniałem o tym. Debilne. Robimy taki domek. No i co? Nie wiem, co tutaj będzie.
Jakiś domek.
Może poszukamy wioskę N P C-ów. A fajnie dodano, dodano to, że teraz są drzewa na super płaskim. No co się tam nie robi? Jakaś arabska muzyka w tle. A to mojej siostry. No nie ma wioski N P C-ów. No to co robimy?
Albo się nie wygina. No, no, no.
Czekajcie.
Jest. Dobra.
Tekstury, tekstur paka.
Tekstury snajperowe. No.
Nie.
Kurde. Ostatnio to było, a teraz.
Dobra, pierwszy się.
No to gdzieś było. Poczekajcie. Cięcie. Jesteśmy po przerwie, może, mogą być małe problemy z drewnem. Wyglądać, o widzicie. Deski. Ale to w następnym odcinku będą nowe. Teraz znowu. No i dobra, jesteśmy znowu w menu. Włączamy. O, jesteśmy. O, łowce! One coś knują. One coś knują.
Mieczek sobie weź.
A po co będą mi knują? Ostatnio e, grałem sobie na przetrwaniu, zrobiłem taką rezydencję. Widziałem owce, mówiłem, owce coś knują. Przychodzę do domu, a tam nagle pięć świń pełno. A dom był kurde pooświetlany jak stare dwadzieścia papieżane. Eee, słuchajcie, bo ja mam tu takie problemy z mową, bo ja jestem z wsi i lubię, po prostu mam taki zwyczaj, że lubię gadać po, tak, po naszej gwarze. Nie mogę, ciągle się mylę z jakimś słowem, na przykład siemanko ludziska, tutaj dzisiaj zaś nagrywamy nowy odcinek z Minecrafta.
Dobra.
To tak, wiesz, nie kiedy się mylę, to nie wybaczcie mi za te błędy. Ale jak widzicie, ja mam małe problemy. I teraz, teraz zrobimy kopię domu. Ojej.
Właśnie.
Tak, i przodek domu zrobimy. <laughs> Nie no. Zawsze czasem będą też inne informacje. I, i, propon, i myślę zrobić sobie nowy kanał. Zrobić następną informację na kanale, zrobić nowy kanał, na którym e, no po prostu będzie Minecraftowy, bo tak jest mój obrazek, mój kanał się... Da się usunąć kanał?
Konto się da usunąć, w ogóle całe.
No, no to usuniemy konto, nie będzie konta.
Zrobimy nowe.
No, ale też tak za tydzień usuniemy to konto i będziecie każdy mógł po prostu widzieć informacje. Mam parę subskrypcji jeszcze, bo mam teraz dwa laptopy i dwa konta, wiecie? Paweł D bez obrazku to jest moje drugie konto, także odsyp.
Owca. Knuje.
Zaraz się jej pozbyjemy. Co się patrzysz? O kurde. O kurczak. Dobrze. Siostra jest w pokoju, gra sobie na tym nowym laptopie Windows osiem Kurczę. Tak się cieszę, że będę miał Windows osiem, a teraz się nie cieszę, bo tak nie da się go opanować.
No i co? Nie piszcie mi na starym laptopie to, na tym nowym raczej, komentarzy na Paweł D. Tam nie będę raczej, raczej kręcił. No nie wiem, nie, raczej nie. Nie? O, tak, nie będzie pięknie. No i co, teraz się zajmiemy seriami. Jak myślisz, teraz Cox, będziesz nagrywał już czegoś serię? On ma tylko jedną grę, Team Fortress.
Też będę nagrywał Team Fortressa.
Ta? O, to będzie fajne. Też, że miałem Team Fortress, ale
Pieprzył mi się.
Steam, Steam mi się spieprzył.
Właśnie.
Lepiej powiedzieć.
Albo ci admin to zrobił.
Nie, Steam po prostu mi się spieprzył, albo nie? Steam mi się spieprzył, wylogował się, sam mi się Steam wylogował, sam. Nic nie, nie, nic nie robiłem.
A ja, ja sobie przeczyściłem komputer dobrze, zapamiętam hasło i, i konto, bo yy, kupiłem Orange Boxa sobie kupiłem.
To jest najważniejsze. No, Orange Box też dobro lepsze. Trochę gier jest, z czego zrobimy dach?
Half-Life'a, mam trzy Half-Life'y różne, jeden portal i Team Fortress.
Dwa, dwa, dwa Team Fortress. Team Fortress beta.
Ale beta jest głupi.
Wiem, ale beta też się można zaliczyć.
Nie.
Z tego by tu dach zrobić inforolki. A polecam też różne kanały, na przykład Magic. Pozra polecam i pozdrawiam te kanały. Pozdrawiam kanały, które się nazywają i radzę na nie wchodzić, bo bardzo dobrze youtuberzy, czyli Magic, Rojo, Rock, Aluna dwa K. Co tam jeszcze? Pozdrowienia też dla tych osób, które wymienię. Co tam jeszcze? Hemister Jacksona. No i to po, poczekajcie. Cięcia. No, mieliśmy małe techniczne techniczne problemy.
Problemy, tak można powiedze, powiedzieć.
To się mi spieprzyło obok, ale to nieważne dla was. Dach może nie taki jakiś, jakiś piękny. Pozdrawiam te użytkownicy. Bardzo są fajnie, bardzo fajnie kręcą. Rojo to już przesada w ogóle. Cikiciła, no w ogóle Rojo jest prześmieszny, nie?
No.
Kurczę.
Na Facebooku też.
No. Ja mam Roja, Rojo ostatnio mi pisał, pisał mi na komentarzu. Zdziwiło mnie, e, bo patrzył sobie na Facebooka, nie? Bo on ma, nie? Patrzył sobie na Facebooka i widział, że zaprosiłem. Chciał potwierdzić, no ale zawołała go żona, że gdzieś idą. Pewnie do ciotki, a nie do, albo do babci. Tak ostatnio mówił na jakimś filmiku, jak gra panem, panem Bawełną z Happy Wheels. I później jak idzie do babci, do babci czy do kogoś tam kosić trawnik, to mu to o wiele lepiej wychodzi jakby po tym, jak po, po graniu. Po prostu to jest świetne. Rock, Rojo, Rock, Magic, oni są najlepsi youtuberzy.
I pan Śmietanka.
O, pan Śmietanka!
<laughs> Albo Pingu.
Polski Pingwin też jest fajny. Vertes. Co jeszcze?
No, ym, y, Marcin cztery zero zero siedem, cztery tysiące siedem, on jest też fajny. I oglądam wszystkie jego odcinki T F A i Minecrafta i coś tam jeszcze.
Gdybyś chciał wiedzieć, kiedy, kiedyś chciał wiedzieć, Rojo Rok też nagrywał.
Wiem.
T F A.
S K K F A.
No, S K K F, S K K F jeden, S K K F dwa, co jeszcze? Vivo.
No.
Kogo jeszcze?
No i...
mister Koksu.
Ej, to ja, to...
<laughs> Nie.
No ale możecie oglądać, no.
To jeszcze kurde jeden.
No,